Takie okolice. Ja zagaszczam po raz kolejny u Daniela i Natalii. Ładna pogoda. Piękne okolice. Także zgrywa się wszystko w kupę. W kupę. Lecimy sobie dalej. <laughs> Lecimy sobie dalej. No. Dobra, widzimy się na miejscu. O, jestem na miejscu. A tam się wyłaniają. Wyczochrańcy się tam wyłaniają z daleka. O, kopią tam coś. To co on taką brodę zapuścił? To mi się zdaje, kuźwa? Aż tak mocno zarósł? Zarósł? Że aż tak? Ty! Nie poznaję cię! Aha, bo wy jesteście... <laughs> Ja cię kręcę, a Natalia? Aha, ja myślałem, że to Natalia z tobą stoi. Mówię, kurde, jeszcze mówię, ty, ale on zarósł. Masakra!
Chłatuła.
Ale jaja ogólnie, myślałem, że to Daniel z Natalią stoi i mówię, co on tak zarósł?
Dobra, ja brzuch wciągam, żeby nie było widać.
A tu Bogdan, nie wiem, w gościach u Daniela.
Tak jest.
Tak jest.
A ja, ja też w gościach u Daniela i Natalii, także co?
A ja ci na, napisałem, że ja po te szwabskie kotloki tu będę przyjeżdżał.
<laughs> Ale masakra w ogóle, tak idę, mówię, ty, co ten Daniel tak zarósł?
On, ale on komentarzy nie czyta.
A w ogóle tam Natalia sobie coś kopie już, mówię. A to taka niespodzianka. No dobra, lecimy po detektor, bo nie wziąłem ze sobą detektora. Także Daniel,
Bie, bierz, bierz ten mój, to znaczy Daniela.
Daniela, wypożyczam Daniela detektor. No i co? I do pierwszego już tam się widzimy przy pierwszym znalezisku. Pozdrawiamy i, i do, do pierwszego.
Jesteśmy na wspomaganiu.
A, i taki kurde wspomagacze jeszcze przyniosłem.
Odrdzewiacz żołądkowy.
Nutri-drinki. <laughs> Ordzewia żołądkowy.
Ale kurde bele, jakie to dobre.
Dobra, to co? Do pierwszego, hejka.
Tylko czego?
Taka wstawka do początku jeszcze, Bogdanek niestety nas już opuszcza. Tyle co przyszli, pogadali troszkę i już jedzie. No, szkoda, że nie miałem okazji z nim pokopać. I witamy Natalię jeszcze tutaj. Cześć Natkę, Natka. Natka. <laughs>
Oddaję pożyczony sprzęt w dobre ręce
No. Dobra.
i niech Mariusz wykopie złotą monetę,
Co? Oby złota.
to podzielimy się na pół.
<laughs>
Przełamiemy.
Co wiemy, jakoś się podzielimy. Dobra.
Srebrny?
Nacios, nacios,
Krzyżowany.
Słuchajcie, mam pierwszy fajny sygnalik. Taki konkretniejszy. Jest to coś takiego. Taki artefakt. Ale nie mam bladego pojęcia, do czego to służyło, co to jest. Nie wiem. Na internecie co muszę sprawdzić. Chyba że wiecie, to wpiszcie w komentarzu, a może szybciej się już dowiem. Coś takiego. Fajne. Nie wiem. Hmm. Ale bardzo stare i tak myślę, że to jest jakiś artefakt. Ale nie wiem. Lecimy dalej. Następnym moim znaleziskiem już wykopanym jest tudu, tudu. Pewnie poznajecie. O, coś takiego. Wentil. Wentyl. Wentyl. Fajny wentyl. I tak. Do następnego. To teraz tak dla odmiany, do odmiany, dla odmiany włączam pinpointer i patrzymy tutaj, co tu siedzi w tej kupce. Kupeczce. O. No kurde. Tu to jest. Dobra. Jest wszystko jasne. O, takiego czegoś to. Taka spinka z numerkiem. Fajne. O. Takie coś. N B B R i numerek. O. osiemset osiem tysięcy dwieście pięćdziesiąt trzy. Taka zapineczka.
Zwie, do zwierząt. Nie wiem, tam się zaraz coś zwierząt to będzie. Od czegoś, nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Co taki taki jest ten obraz. No, tak to wygląda. No. Hm. Mamy następną znajdę i to jest taki mikroskopijny guzik. Bardzo malutki ten guziczek, ale jeszcze z uszkiem. Ale nie ma nic na nim. Żadnych takich inicjałów, grawer, nic. Taki malutki guziolek z ucholem. Lecimy dalej. I tak, Danielek już idzie z Natalią do domu, Bogdanek też tam bierze swoje rzeczy i idą. No Daniel mi tylko kiwnął, powiedział, że idzie, no bo Natalia już czeka w aucie. Się spieszą trochę i, i nie mieli czasu się tu ze mną jeszcze pożegnać. O, Bogdan, co?
Masz tutaj rękawiczki!
A, dzięki, dzięki, no.
Tutaj pod drzewem będą leżały.
Dobra, fajnie. Także nara! <laughs> Nie widać ich pewnie, no ale uciekają, uciekają, bo spieszy im się także. Co? Ja szukam dalej i do następnego dołeczka, do następnego dołeczka to kurde, tych dołeczków już nie, nie było za wiele jak na razie, także mam nadzieję, że teraz, teraz bierę się do roboty, bo tu Bogdanek nas, na, nas cały czas kawałami zawalał. Tu, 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 tu. Bardzo fajny, przemiły gość. E, no i tak, i teraz będzie, teraz bierzemy się do poszukiwań, także do następnego. No i co, nic mi jak na razie takiego fajnego nie wychodzi. I nie wiem, chcę powoli chyba zmykać już do domu. Mam teraz takie coś wykopane, o, a krówki pewnie albo coś. Były sobie tutaj pastwione. Pastwione chyba tak to można ująć. To. No i tak. Tak to wygląda. Zobaczę, idę w stronę auta. Tutaj jest na takiej polance, teraz koło cmentarza. O. Nic, idę w stronę auta, zobaczymy, co mi tam jeszcze wyskoczy. I tyle. Do następnego. No i co? Nie mam czym poczyścić, mam następną znajdę. Jest coś takiego. Serduszko. Jest tutaj fajnie zdobione. Coś tam jest, też taka gwiazdka w środku. Nie widać tego tak dokładnie tutaj. Może jakieś przybliżenie lepsze będzie.
Tutaj ale kotwica. Nie wiem. Fajne znalezisko. Nie wiem, czy to jakaś przypinka była, czy coś takiego. No nie umiem tego więcej poczyścić. Niestety, bo nie mam tu nic do czyszczenia. Także tak to wygląda, że pokazuję tak. O, zbliżenie jakieś dam lepsze. Cyk. Co po niektórzy mają fajne takie zbliżenia, robią tymi telefonami, a u mnie to taka lipa. O. Nie wiem, czy to było ułamane, czy to po prostu tyle jest. Ale mi się zdaje, że tu jeszcze ułamane było. No nic, fajna znajda. Lecimy dalej. No i co? Dziękuję wam, kochani, za oglądanie, za komentowanie i lajkowanie. Lub odwrotnie, jak się komuś nie podobało, zostawcie łapkę w dół lub nie zostawiajcie nic i po prostu wyjdźcie stąd. Zapraszam was na kolejne odcinki, w którym będę prezentował Pawełka znajdki, kurwa. Ale naprawdę to się nie zdarza codziennie, żeby takie coś znaleźć, także to jest powiedzmy strzał roku na pewno. No masakra, zaprezentuję wam na następnych, wykop na następnych wykop wykopkach, co tam dokładnie znalazł, a zarazem pozdrawiam was serdecznie, zapraszam do oglądania, do subskrypcji. Zapraszam na kanał Wyczochranych i do kolegi Bogdana, w którym prawdopodobnie też będzie mieć kanał jeszcze, nie wiem, nie znam linku, ale jak coś, to podeślę wam tutaj. Pozdrawiam was serdecznie i do usłyszenia. Na razie. Pa!
Jasność ty!